Amen.
Usiądźcie wygodnie na swoim miejscu. Kto mnie słuchał w kazaniu drugim, bo to już dziś trzecie, czyli przed procesją, zrozumie, dlaczego takie słowa powiedziałem, aby was przygotować do dzisiejszego rozważania. Nauczanie przykazań i miłość do prawa Bożego. Posłuchaj, mówi Pan Bóg. Teraz ja będę mówił, a ty tylko pisz. Nie pytam, jeśli nie pytam, nie przerywaj mi. Jak Pan Bóg zapowiada w takim tonie orędzie, to znaczy nie wpieniać go i nie przerwać. A orędzie jest, dzieci, siekiera. Chcę, aby społeczeństwa wyznawały tę wiarę, jaka była im wpajana przed II wojną światową. Dlatego nie dziwcie się, że mnie tak nienawidzą, a przez to was, za to, co ja głoszę i na co was prowadzę. Bo im udowadniam, że oni są przekrętem. Dwie władze, które otrzymały klucz na podstawie czwartego przykazania nad nami, władza duchowa i świecka, zarzynają społeczeństwo i cywilizację. W biały dzień. Ta wojna, czyli druga wojna światowa, wprowadziła chaos w nauczaniu. Teraz nie naucza się już prawdy o przykazaniach, dlatego ludzkość, a w szczególności katolicy, nie przestrzegają prawa Bożego. Powiedziałem ci, szczególnie katolicy, bo właśnie ta grupa jest przedmiotem wściekłego ataku na szatana. Chodzę, dzieci, po urzędach. Za komuny jako ksiądz nie byłem tak poniżany, jak dziś jestem poniżany w urzędach, gdzie do mnie mówią przez Pan, bo mają takie nakazy. Dziś takiego poniżania nie było nigdy. A wszystko, co katolickie, jest totalnie wyśmiane. Tak zwani katolicy, jeśli powiesz o Bogu publicznie, to cię zlinczują. Powiedziałem ci szczególnie katolicy, bo właśnie ta grupa ludzi jest przedmiotem wściekłego ataku szatana.
Kiedy szatan rozprawił się z katolicyzmem na całym świecie, od orędzi Matki Bożej dowiadujemy się z orędzi, że teraz wszystkie siły gdzie ustawił? Na granicy Rzeczpospolitej, bo tu tylko pozostały jeszcze resztki katolicyzmu. Wszystkie siły rzucił na Polskę. Właśnie katolicy są otoczeni chmurą złych duchów, które przesłaniają im światło Boże i pozostawiają ich kroczących w ciemności. Jak sobie przypominam zdjęcia z Soboru Watykańskiego II z Bazyliki i ta chmara demonów obradująca nad rozbiorem Kościoła. Bo te ustawy, to tak zwane soborowe, to wprowadziła chmara demonów. Dziś mamy cały Kościół rozstrojony. Jeden z nich, późniejszy papież Paweł VI, przebudził się, kiedy był przy sterze. Czuć w kościele swąd demona. Papieżu leżący już w grobie, w kościele czuć tak swąd demona, jak tu u nas dzisiaj kadzidło, że nie ma czym oddychać. Taki jest stan kościoła duchowy, jak nasze dzisiejsze zakadzenie, bo jest zmiana pogody i nic nie ucieka na pole. Włączcie mi na chwilę wentylator. Czyli jest potrzebna pomoc z zewnątrz. Pan Bóg musi włączyć Boże wentylatory, by to wszystko przeczyścić. Niszcząc kapłanów, niszcząc dusze, które bezrozumnie oddają cześć Bogu, którym ja jestem. To zrobiły demony. Dlatego rozumiem, czemu teraz idą jeszcze orędzia o kapłaństwie. Kapłan nie jest jednym z ludzi. Tak jak Matka Boża nie jest jedna z świętych. Dziś Pan powiedział w orędziu, tylko dzieci małe i święci rozumieją, czym jest kapłaństwo. Kim jest kapłan? Czemu one tak się lgną do kapłana? Czemu oni zabronili dopuszczać dzieci do kapłanów? Wykorzystali w ostatnich dekadach Kościół i dzieci nie wolno. Dzieci, ja wczoraj był na boisku sportowym, kupę dzieci. To wszystko się drze wujek, lecą do mnie. Dzieci, nie tylko rodzina, to wszystko potrzebuje czegoś ponad systemem.
Kapłani zostali obdarowani czymś wyjątkowym. Dlatego szatan zniszczył kapłaństwo i niszczy duszę, czyli was świeckich, które bezrozumnie oddają cześć Bogu, którym ja nim jestem. Łatwo jest ranić tego, którego serca się nie zna. Bóg tu mówi o sobie. Łatwo jest oszukać głupich ludzi, niewykształconych i pozbawionych łaski Bożej. Wrzeszczycie na księży, którzy trochę wymagają przy nauczeniu do katechizmu na religię. A przy bierzmowaniu to rodzice, aby mogli, to by zabili księdza, że robi im egzaminy. No to żebyście wiedzieli, czemu wasze dzieci uciekają z kościoła. No bo są głupie. Nie mają wiedzy, nie są kształtowani. A jak nie ma na czymś postawić Ducha Świętego, więc nie mają łaski Bożej. Pani Halinka gdzieś usłyszała moją naukę, bo ona mówi, że wszystko Duch Święty zrobi. Mówi, pani, choćby się powiedziała po góralsku, choćby się nic nie zrobi, jak ma przed sobą głupoli. Nic Duch Święty nie zrobi, nie jest w stanie. Do tego stanu głupolstwa religijnego doprowadził nas szatan i przywódcy Kościoła, robiąc tak zwane reformy. Powtarzam jasno. Łatwo jest oszukać ludzi głupich, niewykształconych i pozbawionych łaski Bożej. Dzieci, do tej bitwy Pan Bóg mnie przygotowywał przez studia i przez dar orędzi, czyli przez dar łaski Bożej. Dzieci, dzisiejsze kazanie to drugie, to było poza mną, jak i pierwsze. Ruszyło mnie tylko słowo, rozumiem. Ono było, te dwa kazania dzisiaj były przygotowaniem do tego kazania. By wam pokazać, w jakiej jesteście sytuacji, wy jako katolicy. Głupi i niewykształceni. W związku z tym robią wszystko, żeby was pozbawić łaski. Dlatego się drzą na was. Nie klękajcie, nic nie róbcie, czego się domagacie, wszystko kasują. Idź do domu. Po coś ty do kościoła przyszedł i mnie jeszcze o coś nudzisz. Taka jest optyka dzisiejszego kapłaństwa.
Ta resztka katolicyzmu powinna się w tej chwili nazywać święty spokój. Nic nie robimy, sprzedajemy to, co mamy, by pozryć, przeżyć, no i koniec. Do tego dąży świat, aby katolicy stali się plwociną szatana, rzucaną na moje oblicze. Domagają się kapłaństwa, baby, świeccy. Wszyscy chcą dotykać Pana Jezusa. Jakimi bezczelnymi jesteście wobec Boga wy, którzy przyjmujecie Komunię Świętą na rękę. Jakimi jesteście plugawcami. Jakimi jesteście bezczelnymi wobec Boga, kiedy do komunii przystępujecie na stojąco. Dziecko, nauczanie Kościoła o grzechu i o przykazaniach Bożych zostało wycofane w następstwie szerzącego się w Kościele liberalizmu. Ta epoka, w której wy żyjecie, to jest liberalizm. Wszędzie wolność. Gdziekolwiek, jakiekolwiek obciążenie, to jest znęcanie się. Ty nie możesz być niczym obciążony. No po kiego szlachetne państwo polskie daje nam podatki? To jest, dla nas to jest obciążenie. Michał, rozumiesz to? Gdzie? Moralnie chcą wszystko zepsuć, a gdzie idzie o niewolnictwo, cisną nas gdziekolwiek. Gdziekolwiek mogą. Ustawa za ustawą, żeby zarżnąć nas gospodarczo, przedsiębiorczo, a jeśli idzie o wymiar ducha, mówią, że tu obowiązuje wolność. Ten liberalizm katolicki, znacie z mojej nauki, modernizm, ma on na celu ujednoliczenie wszystkich religii, aby mogła powstać religia, którą uda się opanować i kontrolować cały świat. Prorokiem tej religii był Bergoglio, zdrajca, antychryst. Jego ludzie nazwali ten kierunek nowy humanizm.
I tę ideologię wciskają we wszystkie religie świata. Ale powie draniom, nie uda się wam to. Natomiast będziecie wykreśleni z annałów pamięci. Bóg mówi, ja powiedziałem, że ani jota w moim prawie nie może być zmieniona i usunięta. Czy teraz rozumiecie? Wczoraj byliście świadkami mojego wybuchu przy ołtarzu. Opracowaliśmy procesję Bożego Ciała i nie idzie uruchomić systemu, no bo nie nadążają za mną lektorzy. Są niewykształceni. I za Chiny nie pamiętają nic, co ma być. Skoro ja już mam tak wewnętrzną siłę, że rozumiem una jota, czyli ani kropka ma nie zniknąć, że mamy wykonać. Jest ustawiony system kultu i to ma być tak wykonane, że ci się spieszy, a mnie to gruszka obchodzi. Tu jest firma. Firma, która oddaje cześć Bogu wedle systemu i prawa. Dopóki Kościół miał tą zasadę, był silny. Dziś nami pomiatają i wszyscy kpią, bo ktokolwiek w tym kościele coś powie i wprowadzi, wszyscy mówią, że jest mądre. Przecież to jest dewiacja. Czy nasza pustelnia miałaby taki charakter, jak ja bym każdemu z was kazał coś tu robić? W niedzielę mi jedna z was mówi, czy mogę drogę krzyżową? Ja tą drogę krzyżową na różańcu, nie? Odmówisz sobie różaniec i co drogę krzyżową. A tu masz ciachać różaniec. Taki jest charakter Jerycha. A jak jednej dewotce popuścisz, to za 2 tygodnie już tu nie ma różańca jerychońskiego, tylko spotkanie dewotek. Bo ona chce. Kupkę se zrób, bo tam się realizuje chcenie. Bo jak nie zrobisz, to pękniesz, albo będziesz w smrodzie chodziła. A wy chcecie na siłę smrodzić w kościele. Wchodzę i podejmuję dziedzictwo. Takie powinno być nastawienie pasterza, kapłana, biskupa i papieża. To oni mówią, że zmieniają, reformują. Nowy humanizm. To nie są pasterze, to są złodzieje, którzy nie wchodzą przez bramę, tylko przez opłotki i robią dziury w płocie.
Dlatego, kiedy stworzyli już taki system, więc na gwałt walczą o usankcjonowanie bab, kapłaństwa, czyli małżeństwa, no bo jak mają baby od dawna, no to wiadomo, że będą chcieli znieść celibat. Skoro są pedałami, no to będą usankcjonowali homo, nie? Tylu proboszczów, no to oni wszyscy dawać śluby. No pewno, że chcą dawać. No, przecież to nie wynika, że Kościół nie jest chory. To wynika tylko z gnoju Kościoła taka nauka. Czy to mnie rozumiecie? To siedzi wewnątrz już. To pływa, zbiorniki są już pełne. No i teraz, jak do takiego gnojowiska wpadnie ktoś nieskalany, no to kim się staje? No takim samym jak oni. No wpadnij, panie Danusiu, do obory, do gnojowiska, no i wyjdź. Będą cię w trzech wodach później kąpali, dalej będzie śmierdziała. I dziś ten smród ma się stać normą Kościoła. Stąd są ugodowi do świata, dialogowi, mają ponoć dusze humanistyczne. No, mają humanistyczne, bo są gnojem. A ja powiedziałem, że ani jota w moim prawie nie może być zmieniona, ani usunięta. Una jota. Nie jestem podobny innym bogom. Jestem tylko jeden. Dzieci, nieprawdopodobne. Ja współczuję pastorowi, jak on tam się piecze. Bo on wam nagadał, że każda religia jest taka sama. Najpierw złamali wasze myślenie, że w każdej religii jest coś dobrego. To po co oni hitlerowców skazali? Przecież w hitleryzmie było tyle dobrego. Budował dzieci autostrady. Niemcy mieli autostradę. Rozwinął transport, lotnictwo. Pierwsi mieli samolot odrzutowy Niemcy. Wiecie, ile dobra było w hitleryzmie, a oni mówią, że jest złe dzisiaj. Coś jest nie tak z nimi. Natomiast tą przewrotną ideologię wcisnęli w Kościół katolicki.
Dlatego Bóg mówi precyzyjnie. Jestem tylko jeden. Dlatego nigdy się nie lękaj, bo nikt potężniejszy nie stanie przeciwko tobie. Dlatego ze mną nie dyskutują, bo znają moje stanowisko. Wy poprzez to formowanie Boże przez te lata jesteście perfekcyjnie czytelni. Parafia czytają siostry zakonne. Jest tam paru chłopów naszych rycerzy, czytają, więc oni zaczynają z ławki wychodzić. I łub na kolana. Mówi jeden, my wychodzili. Zaczyna babie drżyć głos, jak czyta. Raz, drugi raz. No i przestały czytać. Czyli oni, Kościół Polski zna nasze formy walki. Zauważyliście? Działa to. Bo wiemy, że jest tylko jeden Bóg. A skoro On powiedział, do prezbiterium kobieta nie ma prawa wejść i wara, musimy stanąć w obronie tej zasady. I dzieci działa. Wypełnij śmiało moje przykazania, wypełniaj śmiało moje przykazania z odwagą i siłą, nie pozwalając sobie na wyjątki i odstępstwa prawa. Przypodobaj się mi, traktując poważnie wszystkie zalecenia. Chcę Twojego dobra. Ufaj mi. Amen.